Cześć kochani, jeszcze jedno pismo przed wami i już zakończam sprawę. E, no to więc tak. E, to jest też pismo z komputera. Sama je wymyślałam. E, jeżeli tu nie skłamać. Um, a brzmi ono tak. Tytuł tego pisma jest Przerażeni ludzie. I tutaj opowiadam y, swoją historię y, na temat tego, zaraz wam przeczytam. Boże, ludzie mi nie wierzą. Y, to, co, to, co im powiedziałam w, o tamtym świecie, nie chcą wierzyć, bo to, co powiedziałam, na, na przykład, że się boją, albo to ich nie interesuje, co może być na tamtym świecie. Ludzie nie, po, nie potrafią też dos, dostrzec tego, co nie widzą, nie widzą, co ja widzę swoimi oczyma, czyli oczami, jednocześnie mówiąc. Ludzie są tak zdesperowani, że nawet ka- każą mi przestać o tym mówić, o tamtym świecie. Amen. No i to jest taka jakby modlitwa do Boga. Zapomniałam napisać kilku zdań. Amen i Boże. Dlatego jej nie przeczytałam tak dokładnie, jakbym tego chciała. No, no i to wszystko na, na dzisiaj. Kochani, ja yy, też yy, wszystkich kocham, ale nie przesadzajmy z tym kochaniem. Trzymajcie się. Pa! Dobranoc. Życzę wam miłych snów.